Dwunastu wspaniałych. Na naszej klatce schodowej mieszka staruszka. 5 lat temu straciła męża, córkę, zięcia i wnuków w wypadku. Kiedy tydzień przed świętami wracałam do domu, na drzwiach klatki schodowej zobaczyłam ogłoszenie napisane odręcznie. Zgubiłam 100 złotych. Uczciwego znalazcę proszę o zwrot do mieszkania numer 76. Emerytura bardzo skromna. Nie mam na chleb. Mieszkanie numer 76 to lokal tej starszej pani. Wyjęłam z portfela 100 złotych, odłożone na prezent dla mamy, i zapukałam do drzwi mieszkania numer 76. Kiedy oddałam staruszce pieniądze, rozpłakała się i powiedziała: Jesteś 12. osobą, która przyniosła mi pieniądze. Dziękuję. Uśmiechnęłam się i poszłam do windy, a wtedy starsza pani dodała: Córeńko, zdejmij proszę to ogłoszenie z drzwi. To nie ja napisałam. Starsza pani stała przed drzwiami swojego mieszkania i płakała. Dziewczyna poprosiła, aby ta historia poszła w świat, aby ci, którzy nie widzą w innych nic dobrego, dowiedzieli się, że na jej klatce schodowej mieszka co najmniej 12 wspaniałych osób.